Cześć, witajcie w kolejnym odcinku o kawałach i bez zbędnego przedłużania przechodzimy do kawałów, także oglądajcie. Co czuł rybak podczas ostatniej randki? Czułość. Internista po wstępnym badaniu kobiety. Nie podoba mi się pani język.
A więc już zdążył skontaktować się pan z moim mężem.
Pani od polskiego pyta Jasia.
Jasiu, jeśli powiem jestem piękna, to jaki to będzie czas?
Z całą pewnością przeszły, przy pani. Masz jakieś plany na lato? Pić będę. Przecież to samo mówiłeś na jesień.
O czym ja mam rozmawiać z człowiekiem, który nie rozróżnia wesołego letniego picia od jesiennego, depresyjnego pijaństwa?
Sąsiedzi w domu obok muszą uwielbiać moją muzykę. Dzisiaj wybili mi w pokoju okno, żeby lepiej ją słyszeć.